Kanale Adamxer siedem trzy siedem. To jest kanał, na którym robię różne filmy, głównie z Minecrafta, ale to też nie Minecraft. To jest symulator marketu. Tutaj mamy moje pudła stare, tu śmietnik. No a to jest mój sklep. Wymyślałem nazwę sam. Tutaj mam takie piękne ściany i oprowadzę was po sklepie. To jest mój sprzedawca. Na razie jest zamknięty sklep. Tutaj mam półkę z takimi normalnymi rzeczami. Tu mam lodówkę. A tu mam takie rzeczy z, za reklamy, bo tutaj można kupować za te takie reklamy, ale jak będzie reklamy, to będę stopował nagranie, jakby co. Bo ja tu nie reklamuję. Niedługo będę mógł chyba, już mogę otworzyć drzwi? Jeszcze nie mogę, kurde. Nie wiem, jak otworzyć te drzwi. Nie wiem, o co tu chodzi. No ale dobra, to zasubskrybujcie też, no tak. Będzie fajnie. Oficjalnie mogę otworzyć sklep. No to otwarto. I ludzie, tutaj idą ludzie, oni jakoś się tam pojawiają, nie wiem dlaczego. Okej, ja tutaj ogólnie też mam taki swój komputer. Na nim właśnie zamawiam takie różne produkty, te wszystkie, te są akurat za reklamy. No tu mam jakiś, o, jakiś człowiek, nie wiem, co on tu robi w sumie. Chyba on chce coś kupić, czy nie rozumiem tego. Jak wy rozumiecie, to dajcie znać w komentarzu. Tu mam swoje pudełka, bo ogólnie można je też się kupuje i też tutaj są napełnione pudełka. A tutaj są... Jak to? Tutaj niektóre są puste pudełka. No, na razie trzeba będzie chyba zaraz zrobić jakieś zakupy. Ja w sumie te półki bym przeniósł. Ja to przeniosę. Ja to przeniosę tutaj tak dalej trochę. Mhm. No i jak to, jak to położyć? Tak? Tak. Okej, to też. Ogólnie ja to już trochę powiększyłem i tutaj już zacząłem robić, także mam trochę więcej rzeczy niż na początku, ale mm, ja tam chciałem położyć. Nie rozumiem tego, dlaczego tak. Ja chciałem tutaj, o, równo z tym. No i teraz połóż. No, jest równo, gituwa. Jak będę miał magazyn, to te wszystkie pudła wygląda, położę tu. No także tak tutaj jest. No, może też powyrzucam w sumie te pudła. Chyba trzeba by było zrobić kolejne jakieś zakupy. Ogólnie tutaj nie wiem, co powinno być, ale tutaj kiedyś było, ale nie wiem, co tu powinno być. Nie znam tego produktu. Dobra, zrobimy małe zakupy, bo ludzie już robią jakąś rozpacz. No to sklep.
Okej. No to może na początku najpierw kupimy to, to. Tutaj mam ogólnie stan konta mojego. No dobra, kupujemy to, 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 to. I tutaj jeszcze nie odblokowałem tych rzeczy. Jak to odblokować? O, chyba tutaj jakoś. A, za pieniądze, dobra. No, no to straciłem trochę pieniędzy, ale za to odblokowaliśmy nowe rzeczy i teraz będziemy mogli... Okej, kupu, kupu. No nie. No i teraz jest taki mały problem, bo mój ten konta jest bardzo mały, a ja nie lubię, jak mam mało pieniędzy. Także trzeba kontrolować w tej grze, no, pieniędzy. Ma, bo jak się ma mało pieniędzy, to słabo. Chyba nikt nie lubi mieć mało pieniędzy. Nie, to normalnie lubi mieć mało pieniędzy. Dobrze, zamawiamy wszystko. No i tak powinniśmy móc to kupić. No i o nie, zapomniałem, że ja będę jeszcze potrzebował ogólnie półki. To zerkniemy sobie tutaj. No i nas niestety. To jakiś level dostałem. No dobra, teraz dostałem level i mnie stać. No, czy kupiło? Tak. Może to bym kupił? Nie wiem. Dobra, przecież będziemy mogli kupić. O, jakiś lepszy komputer. Nie, to jest tak chyba. Nie pudła. No to bye. Tak. Kupujemy. No na razie widzicie urywki takich reklam, dlatego że no jakby ten, są urywki dlatego, że ja nie pokazuję całych reklam, bo nie lubię reklamować nikogo. No i oczywiście kasjer musiał nam jakby ten, no po prostu już nie ma pieniędzy i muszę mu zapłacić za to, żeby kasował. To też jest takie coś, to teraz pokasujemy sami, dopóki nie będziemy mieli pieniędzy. Tutaj trzeba wpisać prawidłowe. Okej, no to pa. Ale mydła kupujesz. Ty wiesz, że to jest z reklamy. Nie kupujesz tego, bo to jest rzadko. dziewięć siedem, okej.
Ja kurde będę to musiał od tutaj też, że gotówką płacić, to trzeba mu wydawać. Tutaj mam ile muszę mu wydać i ile wydałem. dwadzieścia siedem. Okay. To masz. No dobra, ostatnia osoba i, i zamykam sklep. O kurde, nie dałem kropki. Okej. No dobra, to ja zamykam sklep. No dobra, zamykam. I teraz was skupię ciebie, dawaj. No i straciłem trochę pieniędzy, ale przynajmniej będzie mi tutaj łatwiej. Okej, już ludzie nie powinni brać zbyt dużo. Dobra, teraz dołożymy sobie rzeczy na półki. Ej, o, w ogóle mi przysyłaliście tą półkę, bo nie widzę tej półki. Ogólnie tej, którą zamówiłem. Dobra, otwieramy. Teraz ja już ogólnie ten wyrzucam. Tak, tutaj to chyba było. No nie, no i się dzień skończył. Kurde. Ja. Dobra. To wykładamy. Wykładowa. Zamykamy i wyrzucamy. Ogólnie to chyba nie ten... Yy, nie zamawia się półek wtedy chyba, kiedy są ten yy, zamówione paczki, no bo ostatnio mi też tak zrobiło. To w dobrym miejscu włożyłem. A, chyba to powinno być tu, a to tu, kurde. Tak, no tak to było, ale dobra, już za późno. Nie chcę się tego przekładać, ja nie lubię tak. Wrzucamy. Dobra, to jest lodówka. Ale tutaj jest... Dobra, wykładamy. Nie, nie chcę. To trzeba wziąć. Dobra, kilka tu jest jeszcze tego, ale już nie chcę mi się, bo no widzicie, jak ja tutaj, kurde, mam dużo kartonów. Piszemy to.
No to bierzemy. Otwieramy. A co to jest? Co to? Czego to jest tutaj? Tylko ma dwa, nie wiem. Ale ogólnie to chyba to wyrzucam, nie potrzebuję tego, już mam załadowane. Otwieramy. Okej, wykładowa. Może trochę tego jest jeszcze w tym, ale już dobra, wyrzucam. O, spadłem to za reklamę. Sprawdzimy może później, co tam jest. Co to jest? To jest to, dobra. Coś zostało mi? Tak, zostało, ale dobra. Mhm. No to... Kurde, oskamowali mnie i nie dodali mały chleb i... Ale chyba chleb tutaj miałem gdzieś. Tak, miałem. O, ja zawsze jestem takie rzeczy przygotowane. Dobra, skoro chleb czasem nie dojeżdża, to może tutaj go zostawię. W tym moim bejzerku. No kurde, zostaw. Mamy jakieś... O! Tu mamy też te tubki czy coś, nie wiem jak to się kurde nazywa. No i się skończyło najlepiej. Bo to wywalam, bo już mam dużo kartonów. Dzień chyba powoli się robi. No ja chyba już będę tu kończył. Mhm. No może zam- musimy zamówić te jakby tubki, nie wiem jak to się kurde nazywa poprawnie. I tą półkę, dlatego że no jednak nam nie dojechała. I będziemy kończyć. Dobra, to jest to. Dobra, bierzemy to na kilka razy. No więc dobra. Git. Tutaj kurde się te wszystkie fajne rzeczy pokończyły z reklamy. Ale te rzeczy z reklamy to ja będę... No jeszcze tego zapomniałem kupić, no to będę musiał to kupić, kurde. Jak to, co to jest? Kawa. Ej, miała być zamknięte. Boże, co pobrali? Dobrze, wszystko jest git. Tę kawę to trzeba dołożyć. Bo jej się to, to bierze tak dużo trochę. Kawa, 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 nie tu.
No, okej. To mi dojedzie zaraz. Ja kurde, już na to trochę czekam. O nie. Ja zapomniałem. Dobra, yy, może mam tutaj kawę trochę. O, mam tego. To nie, nie wiem, może starczy. No powinno starczyć. No to wykładamy. Okej, to wyrzucamy. Bierzemy to. O, po co ja mi to? Mhm. To jest pełne? A, chyba to nie jest ten produkt. Dobra. Mhm. O, dojechało. No to mamy. Wykładamy. I wyrzucamy. Ale ta półka coś nie chce dojechać nam. No to nie wiem. Tu powinny być jajka. Mamy jajka tutaj jakieś? Okej, jak zwykle jestem przygotowany, bo jajka mam zawsze, bo one się ogólnie szybko kończą. Ten, bo ich jest mało, się mieści w tej lodówce, także no... Hmm, przydałaby się kolejna lodówka i w obu powinny być jajka. Ja to tutaj muszę jakoś położyć. Kurde, miejsca tu nie mam do położenia. Słabawo. Gdzie to mogę położyć? Okej. Co tu mam? Okej. Nie wiem, dlaczego tak się robi czasem. Yy, kolejne jajka. Dobra, nie wiem, nie, nie o co. Tak? No i trzeba by było te półki w końcu. To zamówimy teraz se. A, bo ja pieniędzy nie mam, bo wydałem na tą półkę. Okej, to chyba już będziemy. Dlaczego znowu to mi dojeżdża? Nie wiem, złe produkty coś mi tutaj dają. Ciekawe, co tu mamy?
Dobra, nie wiem, czy obejrzeć tą reklamę. To może włączę pauzę. No i później wam y, ten y, wezmę, no to włączam pauzę. Okej, to jestem po reklamie. Nie będę tutaj reklamować jakieś. Okej, nie wiem w sumie, co to jest. Włożymy to na półkę z takimi fajnymi rzeczami. To musi być w lodówce, dobra. To fajnie, bo mam akurat ostatnie miejsce. To jest pizza. Pizza, fajne. Nie wiedziałem. Dobra, dajemy, my, ja daję zawsze duże te ceny, sorry. Jak będziecie w moim sklepie, to pewnie jak duże ceny, to mój sklep. Ale i tak ludzie przychodzą. Dobra, to jest, skoro to jest mm, ten taki fajny towar, to sobie go zostawię. Nie, nie chcę tego brać. Okay. Co to jest? Ja chyba tego nie zamawiałem. No nie wiem. A, to są te nowe, dobra. Rozumiem. No, dojechało. Dobra, a to w ogóle dojedzie? Nie wiem, jak to kurde sprawdzić, czy to dojedzie, czy było. Bo jednak wolałbym dostać te półki. No nie wiem, ile to już trwa, chyba szesnaście minut czterdzieści, no to już chyba będę kończył. No to papa, pa. Subujcie i lajkujcie. Pszczółka. Pa.